No i nawet płomienica jest, ale niestety to już takie bardzo stare kapelusze. No i kolejne stare kapelusze płomienicy zimowej. Bo już ewidentnie na płomienicę to nie sezon. No tutaj kapelusze płomienicy już całkowicie zniszczone. No i jeszcze raz płomienica zimowa. Ale widzicie, no suchy sezon w tym roku był. No i bardzo dużo tych kapeluszy to nawet za bardzo nie wyrosło wielkościowo. No i tutaj to tak już w miarę wyrosłe te płomienice były. Ale też widać, nikt nie znalazł. No i kapelusze już kompletnie zniszczone.